Trzeci, najmniejszy, a zarazem najstarszy, z tysiąc sześćset trzydziestego piątego roku. Feretrony to dekoracja religijnych obrzędów, to piękno uroczystych procesji. Jeden z nich jest feretron przedstawiający świętą Annę i Marię, a z drugiej strony obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Całość bogato zdobiona. Podczas uroczystych procesji jest niesiona przez dziewczęta z Jastwi, wsi należącej od wieków do parafii Dębno. Inny feretron to serce Jezusa noszony przez młodzieńców. Wieś Wola Dębińska opiekuje się feretronem przedstawiającym w formie płaskorzeźby Jezusa Chrystusa. Tą piękną drewnianą figurą Matki Bożej Niepokalanie Poczętej opiekują się dziewczęta z Dębna. Figura drewniana świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus umieszczona we wnęce ściany północnej nawy. Data jej powstania nie jest ustalona. Krzyże procesyjne powstały w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Stacje drogi krzyżowej są wykonane w formie płaskorzeźb z wypalonej gliny. Zostały one zaprojektowane przez magistra Jerzego Sachę, a wykonane w Zakładzie Ceramiki Artystycznej Kamionka w Łysej Górze. Oryginalnie wykonane zostały numery stacji drogi krzyżowej, przy których umieszczono drewniane krzyżyki wykonane z drzewa oliwnego przywiezionego z Ziemi Świętej. Przy każdej stacji umieszczono kamyk pochodzący również z tego historycznego miejsca.
Prezbiterium oświetla żyrandol zdobiony elementami szkła kryształowego, natomiast nawę mosiężny, większy, wykonany w pracowni zamkowej na Wawelu z fundacji parafian z Woli Dębińskiej. Został on zafundowany w rocznicę tysiąclecia chrztu Polski. Głównym inicjatorem powstania tego oświetlenia był nieżyjący już mieszkaniec Woli Dębińskiej, pan Walenty Płaneta. Jako ciekawostkę warto odnotować, że żyrandol ten jest wierną kopią podobnego znajdującego się na zamku w Baranowie. Ornaty, które zasługują na uwagę ze względu na bogactwo kolorów oraz ciekawe zdobnictwo haftu artystycznego. Dzisiaj trudno ustalić datę ich powstania, czy też wskazać pracownię artystyczną.
Monstrancja mosiężna złocona o bogatych detalach wykonanych w srebrze.